Tak wygląda plaster miodu, tak wygląda ul w środku. Tak po wyjęciu. A to są produkty, które chcemy wszyscy spożywać, czyli świeży, naturalny miód. Ja jestem w Malezji, Cameron Highlands. I tutaj można właśnie dostać taki świeży miód. Ale Cameron Highlands są bardziej znane z takich produktów jak to, co tu widzicie, truskaweczki. Tu można dostać w tej chwili świeże truskawki w listopadzie, w niewielu miejscach na świecie. A to miejsce, w którym teraz jestem, to jest nocny, wieczorny market. Otwarty od dziesiątej, od, od piątej do dziesiątej wieczorem. Wszystko, co tu jest, jest związane w jakiś sposób z truskawkami. Są truskawkowe bryloczki, są truskawkowe niespodzianki. No, są również kaktusy, no bo przecież to jest strefa równikowa. Bliżej równika nie byłem. Jestem jakieś pięćset kilometrów od równika w tej chwili, może mniej. A poniżej e, można zobaczyć e, świeże truskaweczki, do których chyba nie zdążę dojść. Kraj muzułmański, więc kobiety, te, które chcą, noszą e, okrycie na głowie. A wy, cóż, jeżeli będziecie tutaj, to zapraszam na świeże truskaweczki, które można tutaj nabyć. Można również nabyć truskawki suszone.